Witajcie, moi drodzy, jak widzicie, dalej jestem w Poznaniu, kiedy nagrywam ten materiał. Ten materiał poświęcony będzie Sylasowi. Wydaje mi się, że Sylas dalej jako postać jest jak najbardziej grywalny, mimo że dostał kilka nerfów. W porównaniu do mojego pierwszego materiału, gdzie grałem Sylasem i do końca nie umiałem grać Sylasem, ten będzie raczej troszeczkę lepszy, bo co pierwsze buildy do Sylasa się trochę zmieniły, a co po drugie też mój skill, jaki ogarniam, do jakiego stopnia ogarniam Sylasa, jest też teraz większy, w związku z tym, że teraz jakby bardziej, no lepiej gram tą postacią. Clear Sylasa dalej jest bardzo słaby, ale jest grywalne to zaraz później, po pierwszym clearze, albo inaczej po tym, jak kupicie maczetę. Zresztą jak przejdziemy do gry, to wszystko wytłumaczę. Na razie pokażę runki. I will play Sylas, by the way. Mam nadzieję, że ten koleś nie myślał, że mu oddaję pika. Jedyne, co się nie zmieniło, bo z tego, co pamiętam, to dokładnie takie runy na Sylasie grałem wcześniej. To jest Aftershock, żeby być troszeczkę tankownym, to jest Shield Bash, żeby być troszeczkę bardziej tankownym, to jest Bone Plating, żeby być troszeczkę bardziej tankowym, to jest Revitalize, żeby troszeczkę być bardziej tankownym, bo się leczysz. Magical Footwear, który daje ci darmowe buty, Cosmic Insight, CDRK, Attack Speed, AP i Armor. A teraz przejdziemy do gry. Ok, jak widzicie, wchodzimy już do giereczki. Przeciwna kompozycja jest troszeczkę dziwna. Shaco, Vayne na topie, Ahri na midzie, Taric, Lux na bocie. Chyba że to jest Vayne na bocie, a Lux na topie. Albo Ahri na topie, ale wątpię. Nie wiem dokładnie, jak oni grają, ale nie ma to dla mnie większego znaczenia, bo ja gram moim pickiem i tylko moim pickiem się przejmuję. Zaczniemy od Raptorków, później pójdziemy na Red Buffa, potem Kragi i po takim właśnie clearze cofamy się do bazy i kupujemy maczetę. I od wtedy Sylas staje się pickiem użytecznym, a przedtem staje się pickiem bezużytecznym. Jak pierwszy raz grałem też Sylasem, to maksowałem u niego W, w związku z tym, że W wtedy było silniejsze, ale w dżungli lepiej maksuje się Q. To też po testowaniu zauważyłem, ale też przez to, że Q dostało jakieś tam buffy. No i Q daje ci zdecydowanie lepszy clear, a w walce też nie jest wcale najgorsze. Więc w tej grze, jak tylko będę mógł, to od razu sobie to Q wezmę. Przypominam, skoro mam okazję, że polecam zdecydowanie testować piki na początku na normalach, bo wiem, że niektórzy ludzie piszą do mnie z zażaleniami, że moi widzowie, czy też ludzie z YouTube'a grają jakąś tam postacią po raz pierwszy, bo Jankos zrobił do czegoś poradnik i potem nie idzie im najlepiej jakiś tam ranked, więc polecam testować postacie w normalnych grach. Aczkolwiek też nie wydaje mi się, że to tak trzeba od razu zagrać. Ja na przykład gram tylko rankedy, jak testuję postać, też gram rankedy, tylko że ja jestem na troszeczkę wyższym poziomie niż przeciętny gracz, więc wydaje mi się, że nawet jak testuję postać, to zazwyczaj nie przegram sam gry.
A różnie to bywa, prawda? No ale polecam sobie raz czy dwa razy zagrać postacią na tak powiedzmy mniejszym poziomie niż jakieś tam wysokie solo queue od razu. Szczególnie, że teraz był reset. 20 marca był reset i ludzie zaczęli grindować od zera. No przynajmniej w Challengerze, bo wiem, że resetu dotyczył tylko od diament wzwyż, diament 5 wzwyż. Takie właśnie dywizje były dotknięte tym resetem, a reszta była nieruszona. Więc jeżeli mieliście tam diament plus, to prawdopodobnie wasze LP się zresetowały niedawno. A jeżeli nie mieliście diamentu plus, to nie wiecie, o czym mówię, ale był reset elo, ponieważ bardzo dużo ludzi na wysokim challengerze nie należało do wysokiego challengera albo grandmastera, więc Riot zdecydował się zresetować punkty. Tutaj ważne jest to, żeby używać tarczy na autoatak tego pana. Najpierw on atakuje moją tarczę, a teraz dopiero ja go przyciągam. Nie robię tego i tego naraz. O. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, jeszcze gorzej. Ale to nic. Gierka będzie trochę trudniejsza. Nadal ważne jest to, żeby wbić maczetę. <laughs> Mimo że straciliśmy red buffa, to nic się nie zmieniło. Tutaj, jak widzicie, użyłem Q i E w tym samym momencie, tylko dlatego, że chcę zabić jak najszybciej tego dużego. Teraz będziemy się bawić z tymi małymi i się cofniemy i pójdziemy na blue. O, tu zaczekamy, pasywka, boom. No i mamy maczetę. Jakbyśmy zdobyli red buffa, to mielibyśmy też pink warda. No niestety tutaj tego pink warda nie mam, ale no cóż, Shaco mnie troszeczkę scheezował i przegrałem walkę na smite, więc jestem sobie tak naprawdę winien, że nie zesmajtowałem tego reda. Ale od teraz, od maczety jesteś w stanie farmić bez problemów, bo runki pod attack speed umożliwiają niezłą farmę Sylasem. A kiedy masz maczetę, to 35 dodatkowych obrażeń co atak jest bardzo pomocne. To, co widziałem, to Shaco już miał 16 creepów, więc nie wiem, czy on mi coś innego nie zabrał. Ale wydaje mi się, że on po prostu zgarnął kraby, podwójne kraby. I teraz jest 1 na 1, które ja wygram, ale on ucieknie. Zobaczmy, czy ona ma wizję. O, to jest 1 za 1. No i dalej to wygra. Nie wiem, czy powinienem jej pomóc spuszować, czy nie. To, co widzę, ona chyba puszować nie chce, więc idę sobie naokoło na mida.
An ally has been slain.
Idę, idę, idę. O, oni zabili prawdziwą niestety.
An ally has been slain.
Niestety nie pomożemy.
Możemy tu zaczekać na Irelkę. A jak nie, to pójdziemy do Alfheim, bo moje raptorki się teraz respią. Irelia spuszowała, więc jest bezpieczna. Okej. Możemy farmić dalej. Idziemy do tyłu farmie, dlatego że straciłem double buffa i straciłem podwójnego kraba, więc jakby bardzo dużo kampów mi zabrał ten Shaco, ale myślę, że jako tako farmić dalej mogę. Na bocie moje mają te śmieszne buildy, Taric, Lux i tylko walczą, nie farmią. Mają oboje ten specjalny przedmiot. To jest trochę dziwne, że on ze mną walczy, bo ja z nim wygram 1 na 1. Ale nie chcę z nim walczyć w związku z tym, że nie wiem, kto zejdzie pierwszy, ich team czy mój team. No to zaczekam na kraba i zgarnę kraba. Czy on już ma łezkę? Ma łezkę. O. Akurat jak się cofnąłem, to oni zaczęli walczyć.
Has been slain.
Tu może być Shaco, więc ja nie chcę tutaj... A, Shaco jest na ale i to co z tego, że Shaco jest na midzie i tak nic nie zrobimy.
An enemy has been slain.
No moje ganki są bardzo... O, czy ja muszę biec?
An ally has been slain.
Wątpię, że mam takie obrażenie, żeby ją zabić.
You have slain an enemy.
Teraz będę samolubny i zamiast dać tej fali spuszczać się do mojej Ahri, to... Znaczy do mojej LeBlanki, to ja ją po prostu spuszuję, żeby troszeczkę się odrobić, bo jestem do tyłu. Przez to, że Shaco zabrał mi dużo... Zabrał mi dwa kampy. Nie dużo kampów, tylko dwa kampy. On ją sfrizuje i moja LeBlanka będzie do tyłu, ale ja będę szczęśliwszy. Poświęciłem mojego midlanera. Jestem dzięki temu szczęśliwszym człowiekiem. Tutaj to dokończymy i przeskoczymy przez ścianę, jakby ten Shaco miał gdzieś nam wejść znowu. Tak, żeby być w 100% bezpieczny. Oj, ta nami troszeczkę tak
Ally has been slain.
niefajnie gra.
Różnie bywa. Czasami ja bardzo lubię robić Blue Smite, ale w tej grze zrobię Red Smite, tak z ciekawości. Ale zazwyczaj robię Blue Smite na tą postać. Tak patrząc w ogóle, jakie oni erki mają, to w większości mają nawet dobre erki. O. Nie wiem, czy ona już ma swoją erkę, czy nie ma. Bo jeśli nie ma, to możemy ją zabić, a jeśli ma, to nie. A ja wiem, że ona mnie widzi. No, tu jest ping. No dobra, to zniszczmy tego pinka.
You have slain an enemy.
Jestem chyba martwy, tak. No, blisko było, żeby to przeżyć. Może jakbym troszeczkę szybciej użył erki czy coś, to mógłbym to przeżyć. Wyszło 1 za 1, do tego asysta dla nas, a ja mam przedmiot do dżungli, więc nie ma tragedii. No myślę, że mogłem to, kurde, trochę... Myślę, że mogłem to zagrać lepiej. Myślę, że mogłem wcześniej ukraść erkę Ahri, zabić ją od razu z tej erki, a dałem się chyba nawet szarmować, więc na pewno mogłem to troszeczkę lepiej zagrać. Niedługo Luke zacznie farmić, jeszcze nie, ale niedługo zacznie farmić. Teraz Dark Seal, a potem Hextech Protobelt. Protobelt moim zdaniem na tą postać jest musem. Dodatkowa mobilność jest naprawdę super. Przynajmniej w dżungli. Bo wiem, że na midzie i na topie ludzie teraz rushują Rod of Ages, ale ja osobiście kocham Protobelt. Dlatego, że często używasz E agresywnie, W agresywnie i wtedy Protobelta możesz użyć pasywnie, jeżeli musisz, a jeżeli nie, no to również Protobelta możesz użyć agresywnie. Mogę użyć Erki, żeby ją uratować, ale szczerze mówiąc Taric tutaj sflashował, więc myślę, że to nie ma znaczenia. No dobra, jestem szczerze w szoku, co tu się wydarzyło. Z jakiegoś powodu nie mogliśmy zabić Tarica. Był zbyt tankowny. Zabił trzy osoby ten Taric tak naprawdę, ale no cóż, trudno, trudno się mówi. Użyli dwóch teleportów, także to jest plus, że użyli dwa razy TP. No cóż, idziemy w takim razie na górę. Na górze Shaco zabrał mi blue, ale nie zabrał mi wilczków. Wilczki są dostępne cały czas. I jestem silniejszy od Shaco. 1 na 1 jest na 100% wygram. Zastanawiam się, czy jestem w stanie zajść Vayne dwójkę, ale chyba tak. Nie ma tego niestety. Niestety tego nie ma. Bo mogę postarać się zabić, skradając się. Nie jest takie proste, ona ma red buffa, więc fajnie było ją zabić. RK Vayne to jest bezużyteczna.
O, jakbyśmy trafili czymkolwiek, to może byśmy ją zabili. Ale ja nie trafiłem moim pierwszym Q, a Irelia nie trafiła swoimi skillami.
Ally has been slain.
No, nie trafiłem!
Enemy killing.
Aaaa! Jakbym trafił teraz czymkolwiek po raz kolejny tym łańcuchem. Irelia też zginęła. Wydaje mi się, że Taric jest dobry na nami, bo obie postacie polegają na leczeniu, ale Taric jest dużo bardziej tankowny. Przynajmniej jak grasz z Ezrealem. Bo Ezreal... O, siu, siu, siu. Bo Ezreal nie ma takiej presji na linii. Jak na przykład grasz z Caitlyn czy coś, Caitlyn nami, no to wtedy grasz po to, żeby puszować. Irelia jest bardzo nielubiana przez tego Shaco, ale niestety po ostatnim ciężko pomóc. A na bocie z kolei mają bardzo dużo wardów. Bo i Lux, i Taric mają wardy na bocie.
You have slain an enemy. Turret plating will fall soon.
Jest szansa, że sfejszekuje Shaco. O.
Down.
To jest na pewno fajny shutdownik dla LeBlanki. Jeszcze mamy shutdownik z Vayne, więc dostaliśmy teraz trochę golda. Także wyszło to całkiem, całkiem. 150 dodatkowego golda dla Blanki i 300 dodatkowego golda dla Irelii. Turret plate'y co prawda już zniknęły, ale i tak to jest niezły golda naszej drużyny. Byliśmy do tyłu. Poza tym nie wiem, jak użyteczna jest Ahri. Jest na pewno, no nie jest bezużyteczna. Ale wydaje mi się, że Blanka powinna być silniejsza od Ahri. Ważne na Sylasie jest też to, żeby mieć dużo CDR-ki, bo skille są wszystkim. Nie masz skilli, nie masz mocy. Ale odskoczył to. O, nie ten skill wziąłem. Maksuje się W jako drugie.
Killing spree.
Przez przypadek dodałem jeden punkt B. Ale będę miał R-kę do skradzenia. Ukradnę sobie R-kę Tarika na przykład na teamfightie i to już jest niezła R-ka, która na pewno pomoże. Ten Shaco widzę, że omija Warriora i robi od razu Infinity Edge'a czy coś takiego. Nie wiem, jak użyteczne będzie to. Myślę, że będzie całkiem silny ten Shaker. O.
Enemy has been slain.
No cóż, następny shutdown i double buff, tylko użyła Erki, więc wątpię, że była w stanie coś teraz zrobić na topie. Niech ta Vayne tylko nie zdajwuje, bo jeżeli zginie, to będzie naprawdę kiepsko. Nie wiem, po co mi ta Erka, ale użyłam Erki. Moja Erka jest trochę gorszą Erką Tarika, bo ja nie mogę stargetować innej, drugiej osoby, więc moja Erka zawsze będzie tylko na mnie, więc ciężej mi jest trafić więcej osób. Oni mnie widzą, dlatego oni mogą grać agresywnie. To był nawet dobry bait.
Shut down. An enemy has been slain.
Udało się zdobyć 2 kile. Tam Shaco podbiegał, ale wątpię, żeby on próbował zabić tą LeBlankę. LeBlanka jest dużo silniejsza od niego. Znaczy może go po prostu zone-shotować.
Has been destroyed.
O.
An ally has been slain. Killing spree.
O, zły pomysł z tym flashem.
Been slain.
Chciałem uciec do LeBlanki, bo myślałem przez chwilę, że LeBlanka to Ahri, ale to była Ahri, a nie LeBlanka. Mam nadzieję, że chociaż nasza LeBlanka ucieknie, ale też to wątpię. Vayne jest bardzo denerwująca, bo jak odpali Erkę, to ma tą Erkę no cały czas, jeżeli dostanie asystę albo killa. Nieprzyjemna sprawa. Ja kupię merki w tej grze. Normalnie robiłbym albo Sorcery, albo Ninja. Merki, Sorcery, Ninja Tabi, te wszystkie buty są ok, ale oni mają dość dużo CC i będą mieli nafidowanych carry, więc no ja nie chcę jakby dawać się trafiać z tego CC. Potem będę robić Zhonyę po Zhonyi, albo Banshee, albo Deathcap, to i to jest dobre. I więcej AP masz na Sylasie, tym silniejszy jesteś. Ta postać świetnie z AP się skaluje, ale jednak no muszę, nie mogę ginąć od razu, albo nie możesz ginąć od razu, grając tą postacią. No bo jeżeli zginiesz od razu, to prawdopodobnie no, jesteś bezużyteczny. Sylas nie ma ogromnego bursta, niczego takiego. Sylas jest dużo silniejszy w długich walkach, gdzie może wykastować skille kilka razy. Bardzo ciężko jest ich złapać na midzie, bo mają wszędzie wardy, jestem pewien. No dobra, nie po lewej stronie, ale w ogóle powinni mieć wardy. Ta Nami jest one-shotem, jeżeli trafi ją jakikolwiek skill lux.
Ally has been slain.
Dziwne, że została. O, to jest Vayne to wygra.
Shut down.
Jest problem, bo Irelia ma killa u nas, a Vayne nie ma dwóch itemów. Vayne na dwóch itemach jest dużo silniejsza niż teraz. Jeżeli już teraz ją ogrywa 1 na 1, to na dwóch itemach to jest w ogóle koniec. A ja sam tutaj nic nie zrobię. Nawet jeśli nie, jeżeli mnie sfacechekuje, to jest... Nie no, ja mam dwa level do tyłu, ona ma... Nie, chyba nie ma opcji.
Enemy killing spree.
Tak właśnie myślałem. Użyła flasha, ale jakby 1 na 1 nie mam żadnych szans. Trochę szybko puściłem W, bo mogłem się uleczyć więcej z W niż się uleczyłem, aczkolwiek jakby samo 1 na 1 jest dla mnie totalnie niegrywalne. Nie mam takiej obrażeń, żeby ją zabić. Ale mamy niezłe ganki na nią, tylko musimy trafić czymś. Albo Irelia musi trafić R-ką, albo stunem, albo ja muszę trafić łańcuchem. Bo jeżeli ona dostanie slowa i zaczniemy bić, to ona zginie bardzo szybko, tylko po prostu można skajtować mocno. Mogą to robić dwójkę, jest bardzo duża szansa, że robią to w dwójkę. Mają Shaco i Vayne, no. Myślę, że już jest stracony ten Nashor. Nie ma czasu, żeby tam podbiec. A face-checkowanie jest złym pomysłem ich pików.
An ally has been slain.
Nie wiem, czy zdążę to zrobić w ogóle. No myślę, że oni nas odskalują, więc ta gra może być trochę skończona, bo ich Vayne prawdopodobnie 1 na 9 zrobi. Tak mi się wydaje, że ich Vayne może 1 na 9 zrobić. Ale jest jeszcze nadzieja, bo nasza LeBlanka nie jest taka słaba.
Shut down.
To jest 600 golda LeBlanki. Ona już miała Hex Drinkera, więc to nie było też takie łatwe. O ho ho, no dobra. Liczyłem na to, że tak nie zginę, ale jednak tak zginąłem.
Shut down.
Ribes Real.
Ally has been slain.
To TP to jest takim samobójstwem. O!
An enemy has been slain.
O kurczę. O.
Double kill. Kill.
Okej. Został im Nashor tylko na jednej osobie w tym momencie. I jest to Ahri. I ona się zaraz cofnie do bazy. Tutaj zaraz przyjdzie Vayne i zabije tą Irelię. Tak coś czuję.
Ta. O, jest rip. Jakby tym trafiła, to miałaby malutką szansę na to, że wygra. Ale jeżeli tym nie trafi, to jest od razu martwa. Albo potrzebuje Erki, albo tego. Ja mam Banshee zaraz, to nie w sensie. RK Ahri spalona. Ciekawe, czy jak używam Erki Shaco, to jestem drugim Sylasem, czy jestem Shaco? Znaczy, czy jakby moja Erka jest Shakiem, czy Sylasem? Zaraz użyję tak po prostu. Wiem, że już raz użyłem, ale nie zwróciłem uwagi. Chyba była Sylasem.
Your turret has been destroyed. An ally has been slain. You have slain an enemy. You have been slain.
O! Jakbym użył łańcucha i użyłbym W, to bym nie zginął. Bym się uleczył za dużo życia. O, nice, nice, nice.
Enemy has been slain. Double kill.
Nie jest źle, bo no, obie drużyny się zabijają nawzajem. Tylko martwię się, że jak Vayne będzie miała jeszcze jeden przedmiot na przykład, to będzie ciężko. Bo my jak zabijamy Vayne, to zazwyczaj to jest 2 na 1 i my ją ledwo zabijamy, a co dopiero kiedy Vayne będzie miała kogoś przy sobie. Bo oni mogą podjąć taką decyzję, że bronić tej Vayne albo grać z nią. To jest zły pomysł, bo Taric ma Erkę, tak mi się wydaje przynajmniej, że 2 na 2 mogliby przegrać. Shaco jest całkiem silny, ma dużo crita. To jest Lux czy Vayne? To jest interesujące. Lux. O, martwa.
Shut down.
Puszuję, żeby oni nie mogli puszować. Mogę użyć Erki, żeby zniszczyć Banshee Ahri. Ale to się opłaca dopiero od 16 poziomu, bo na 16 poziomie tak naprawdę nie masz cooldowna na Erce, a teraz jeszcze mam cooldown na Erce. O, ale i tak Erka Ahri jest spoko. Oni prawdopodobnie zaczną robić Nashora, jak tylko on się zrespi.
Naprawdę to był box.
You have been slain.
Miałem taki plan, żeby ich sflankować i iść z tej strony co Irelia, ale co pierwszej Irelia się wycofała, co po drugie wpadłem w box, który mnie zabił tak naprawdę. W tym krzaku. No a Ezreal może tutaj ładnie połkować. No, niestety nie tą postać.
Ally has been slain.
I kompozycja wydaje się troszeczkę silniejsza teraz.
Ally has been slain.
Bo scaling no, nie jest po naszej stronie. Jeśli szybciutko cofnąć.
An ally has been slain.
No to co? RK Tarica i próbujemy zagrać z R-ką Tarica, może teamfight. Obawiam się, że tutaj na RK Tarica by mi nie pomogła. Chyba, żebym ją wrzucił, zanim wszedłem w krzak. O! To jest ciekawe, bo Vayne ma Hexdrinker, a jakby miała Phantom Dancer, to myślę, że byłoby jeszcze ciężej ją zabić. Bo Phantom Dancer daje większą tarczę, ale nie daje Magic Resisty. Z tym, że nie wiem, czy ona potrzebuje Magic Resisty. Może potrzebuje.
Your turret has been destroyed. Has been destroyed.
Shaco jako assassin. Na one shota zabił tą.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Bo to jest Protobelt, żeby uciekać od Vayne z 10 fragami.
Enemy rampage.
<laughs> Właśnie po to jest Protobelt. No dobra, ta gierka nie była taka prosta. Ani early game, ani mid-late game nie były proste, ale myślę, że Sylas w dżungli jest całkiem niezły. Mimo że Sylasa znerfili teraz kilkukrotnie już, jego leczenie z W jest mniejsze niż było wcześniej, to myślę, że Sylas jako postać dalej jest bardzo, bardzo dobry. Jak gracie nim na midzie czy na topie, zazwyczaj ludzie robią Rood of Ages, a potem item do CDR-ki. Jak gracie nim w dżungli, to polecam Rood of Ages jako pierwszy przedmiot pod przedmiocie do dżungli, w związku z tym, że wtedy jakby ta postać staje się bardzo silna. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia następnym razem, moi drodzy. Papa.